Prezydent Legnicy po zapoznaniu się z ostateczną wersją programu budowy dróg krajowych i autostrad na lata dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście, w którym rząd nie uwzględnił budowy odcinka drogi S trzy od Legnicy do Lubawki, wystosował stanowisko, w którym krytykuje taką decyzję Rady Ministrów.
Jest to szkodliwa decyzja, to jest coś, co na pewno jest brzemienne w skutkach zarówno społecznych, jak i gospodarczych, nie tylko dla naszego miasta, ale regionu, który powinien być regionem konkurencyjnym dla sąsiednich regionów po stronie niemieckiej i czeskiej.
Apel prezydenta Krzakowskiego poparli radni podczas ostatniej sesji.
Jest to tak istotna inwestycja dla naszego, dla naszego terenu, która, która by spowodowała no, dalszy jego, jego rozwój, jednocześnie no, lepszą estetykę. Jest to zadanie, które zostawało, było zapisane we wszystkich możliwych porozumieniach i w związku z tym żądamy, żeby ono było zakończone.
Stanowisko Legnicy w tej sprawie zostanie wysłane do premiera Donalda Tuska oraz wszystkich parlamentarzystów. Władze Legnicy dołączyły tym samym do protestu innych samorządów.
To jest wyraz też i solidaryzacji, czy solidaryzmu naszego samorządowego i wsparcia też i tych działań sąsiednich samorządów z Polski południowej, z części województwa południowego, gdzie już podjęte zostały akcje protestacyjne. My do tego się dołączamy i wyrażamy swoją dezaprobatę tym stanowiskiem.
Samorządowcy z Legnicy apelują do rządu także w sprawie ujęcia w programie budowy dróg krajowych i autostrad na lata dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście dokończenia obwodnicy południowo-wschodniej miasta. W tej chwili tranzyt drogą krajową numer dziewięćdziesiąt cztery przebiega przez centrum miasta.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Pyszne dania obiadowe, desery i słodkości poleca szef kuchni Wiesław Lichota. Na naszym tarasie z najpiękniejszym widokiem w mieście kawa smakuje wyjątkowo. Restauracja w Centrum Kultury Muza w Lubinie dla Ciebie.